Wydaje się, że rzeczywiście sposób wykorzystania informacji, które w bankach są, jest w tej chwili kluczowy. I obserwując to, co się dzieje na rynku, wydaje się, że tutaj jest jeszcze dużo do zrobienia i nie w zakresie zbierania danych, czy w zakresie nawet ich analizy na potrzeby zarządzania wartością klienta, tylko na potrzeby wykorzystania jej do skutecznego zarządzania relacją. Myślę, że tu jest wiele takich graczy na rynku i w tym dużych, którzy mają jeszcze w tym zakresie dużo do zrobienia. Obserwując również na naszym przykładzie postęp, który zrobiliśmy w ciągu ostatnich 2 lat, naprawdę pokazał nam, jak nieefektywnie działaliśmy przed tymi wszelkimi zmianami. My staramy się postawić klienta w centrum naszego myślenia o biznesie i tak jak powiedziałem, głównie z perspektywy zarządzania relacją, a nie z perspektywy zarządzania jego wartością. Natomiast to, co mi się wydaje w zarządzaniu wartością klienta najważniejsze, to jest to, jak bardzo ścieżki cyklu życia klienta są dynamiczne, zmienne w czasie i wydaje się, że te wszystkie metody, które były używane do zarządzania wartością klienta w przeszłości, Excel, business case'y, jakieś analizy ex ante, w tej chwili trochę tracą rację bytu, dlatego że sytuacja jest tak dynamiczna, że jak się buduje business case na okres trzyletni, to po roku on jest już całkowicie nieaktualny, ponieważ zachowania klientów się zmieniają, zmieniają się kanały, z których on korzysta, zmieniają się produkty, z których on może skorzystać, zmieniają się pola walki konkurencyjnej pomiędzy bankami. Także myślę, że tutaj jest kluczowe jest zbudowanie takich narzędzi, które by analizowały wartość klienta w czasie i raczej starały się przewidywać na przyszłość na podstawie jak najbardziej aktualnych danych.